A, 600V, dzieciaku i ty, dziewczynko. Zmieńmy w czyn to. Tak, jedziemy z tym bounce'em, tak? Wścieknij się! <laughs> Znielub mnie jeszcze bardziej. A. I zrób to tak. Raz, dwa, tak. Z WWA ludzie są tu, z całej Polski ludzie są tu. Polska cała, hałas, 600 voltów. Jedziesz z WWA, ludzie są tu, z całej Polski ludzie są tu. Polska cała, hałas, 600 voltów. S600, hałas, morda, jointy, co ty kurwa wiesz o jointach? Wielki Yo Bass Entertainment, Mercedes S600 baby. Ej, rusz ten crossfader, DJ, rusz na parkiecie wszystkie cizie. A, chcę to widzieć! Yeah, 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 jest imprezka, tak to idzie, yo! Yeah, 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 jest imprezka! Yeah, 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 jest imprezka! Yeah, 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 jest imprezka! Do 6 rano nie możemy przestać! D kreska, D kreska, F kreska, kreska, imprezka tutaj jest tak! Wie, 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 wiesz jak jest ekstra.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings.